Cześć, nazywam się Katarzyna Gubernat, a to jest najnowsze wydanie OPTI News, czyli wiadomości optycznych z kraju i ze świata. Zapraszam do oglądania. Cech Optyków w Warszawie zaprasza na kolejną edycję konferencji Profesjonalny Salon Optyczny, która jak zawsze skierowana jest do pracodawców oraz pracowników. Gdzie odbędzie się konferencja? Hotel Airport Okręcie. Kiedy? 20 kwietnia. Co roku przygotowujemy starannie opracowany program, wybieramy cenionych wykładowców oraz tematy, które mają znaczenie i wniosą w coś w codzienną pracę. Tym razem wcale nie będzie inaczej, ale dopóki wszystko nie będzie dopięte na ostatni guzik, to nie zdradzamy szczegółów. Podczas wydarzenia oprócz części wykładowej czekać będą na Was zaprzyjaźnione firmy ze swoimi najnowszymi kolekcjami. Nie tylko w oprawach okularowych, ale również z galanterią i innymi akcesoriami. Będzie w czym wybierać, także dobrze zaplanujcie swoje zakupy. W przerwach będzie przygotowana dla wszystkich kawa, herbata oraz drobne przekąski, a w porze obiadowej lunch w restauracji hotelowej, bo jak wiadomo, na głodnego mniej się przyswaja wiedzę. Jako uroczyste zwieńczenie dnia zaplanowaliśmy kolację profesjonalistów, gdzie przy muzyce i wyśmienitych potrawach szefów kuchni hotelu będziemy bawić się do białego rana. Już dziś zarezerwuj swój czas, by wspólnie z nami podnieść swoje kwalifikacje zawodowe. Zaglądajcie po szczegóły na social media Cechu Optyków w Warszawie. Scarlet Oak i Bartosz Pilawski wprowadzają na rynek nową kolekcję okularów, która w pełni oddaje ducha współczesnej elegancji. Projektant znany ze swojego innowacyjnego podejścia do mody połączył siły z niszową marką znaną ze swych niecodziennych wzorów, aby stworzyć unikatowe dzieła sztuki noszone na nosie. Kolekcja wyróżnia się nie tylko doskonałą jakością wykonania, ale także nowatorskim podejściem do designu. Bartosz Pilawski, inspirując się trendami miejskiej mody i klasyczną estetyką, zaprojektował okulary, które są jednocześnie nowoczesne i ponadczasowe. W kolekcji nie brakuje także charakterystycznych dla Scarlet Oak minimalistycznych detali i subtelnej surowości, która jest domeną marki. To połączenie sprawia, że każdy model kolekcji ma potencjał stać się ikoną stylu. Nieoczywiste detale, śmiałe kombinacje kolorystyczne i materiały najwyższej jakości to cechy, które nie pozwalają przejść obok kolekcji obojętnie.
Od klasycznych opraw po awangardowe kształty oferta sprosta różnorodnym gustom, podkreślając indywidualność każdego noszącego. Ta kolekcja skupiona jest jednak nie tylko na aspektach wizualnych. Komfort noszenia to sprawa pierwszorzędna. Każdy model jest starannie przemyślany pod kątem ergonomii. Zapewnia użytkownikowi nie tylko styl, ale także wygodę przez cały dzień. Ta kolekcja to zderzenie nowoczesności z klasyką, a więc nieodłączny element garderoby dla tych, którzy cenią sobie indywidualny styl i wysoką jakość. Scarlet Oak i Bartosz Pilawski udowadniają, że okulary to nie tylko narzędzie korekcyjne czy ochrona przed słońcem, ale również wyraz osobistej estetyki i wyrafinowanego gustu. Kolekcja ta jest skierowana do klientów marki, ale również do wszystkich, którzy cenią sobie nowoczesne wzornictwo, ale również klasykę. Planowany start sprzedaży to jest połowa stycznia, także na dniach. Zapraszam serdecznie do oglądania na moim profilu relacji z targów optycznych, gdzie miałam okazję zobaczyć całą kolekcję Pilawski Scarlet Oak. Okulary podręcznik dla optyków. Nowy podręcznik dla optyków. Panowie Marek Zając i Maciej Ciebiera są jego autorami. Ja już mam swoją z autografami. Co znajdziesz w książce? Historia korekcji wzroku, wady refrakcji, rodzaje soczewek okularowych oraz ich uszlachetnienia oraz informacje o oprawach okularowych i ich rodzajach. Po lekturze książki rozumiem, ile autorzy włożyli wysiłku w powstanie tej książki. Rozdziały są bardzo szczegółowe, z imponującymi ilustracjami. Książka dostępna jest w internecie po wpisaniu nazwy. Wiem od autorów, że powstanie również druga część, która będzie dostępna na koniec roku. Panowie, odpalajcie silniki. Brett znajduje swoją esencję w kultowych filmach i serialach z lat 70. W tym okresie wiał wiatr wolności, który zaowocował pojawieniem się nowych stylów odzieżowych i muzycznych. Nasze projekty inspirowane są fikcyjnymi i prawdziwymi wyczynami legendarnych bohaterów i pilotów, którzy nie wahali się łamać kodeksów, często ryzykując życie, ale zawsze z elegancją. Chociaż nasza kolekcja czerpie inspirację z przeszłości, Brett wpisuje się w teraźniejszość dzięki wyborom projektowym i produkcyjnym, które nadają jej własną tożsamość. Między elegancją a siłą oprawki Brett zostały zaprojektowane z myślą o mężczyznach z charakterem, grając na materiale między grubością a cienkością, podkreślając kontrast między elegancją a siłą. Ten aktualny, bezkompromisowy design jest powiązany ze współczesnymi materiałami i technologiami produkcji. Brett na nowo definiuje standardy wysokiej jakości materiały wybrane do produkcji opraw Brett wprowadzają markę w teraźniejszość. Ich ultracienkie i elastyczne zauszniki wykonane z tytanu lub stali nierdzewnej zapewniają uczucie lekkości i optymalny komfort.
Zostały zaprojektowane tak, aby łatwo mieściły się pod kaskiem. Wszystkie okulary przeciwsłoneczne Brett są wykonane w wysokiej jakości soczewek polaryzacyjnych Divel, idealne do jazdy. Zainspirowany bohaterami kultowych filmów i seriali z lat 70. z łatwością zmienia garnitur na skórę, gdy wymaga tego sytuacja. Wykorzystuje każde doświadczenie, które pojawia się na drodze z odwagą, aby wykorzystać swój kurs za kierownicą motocyklu lub samochodu. Jedną z kolekcji jest Fastback. Na trasach legendy Ford Mustang Fastback to jeden z najbardziej kultowych amerykańskich samochodów i inspiracja dla kolekcji kapsułowej. Nadwozia Fastback są prawdziwą inspiracją dla tej kolekcji kapsułowej. Te kultowe modele charakteryzują się linią dachu, która biegnie nieprzerwanie aż do bagażnika, wizualnie tworząc opływową sylwetkę i efekt prędkości. Każdy szczegół modeli Fastback Collection znajduje swoją esencję w tych ponadczasowych liniach nadwozia pomiędzy mocą a zmysłowością. Marka Brett debiutuje w portfolio Vadim Eyewear. Lampa szczelinowa bez tajemnic w teorii i w praktyce. Zarząd Pomorskiego Cechu Optyków w Gdańsku przy współpracy z Alcon Polska zaprasza na szkolenie Lampa szczelinowa bez tajemnic w teorii i praktyce. Tym razem sobotnie szkolenie będzie dedykowane bardziej zaawansowanemu użyciu lampy szczelinowej. Szkolenie poprowadzi Tomasz Suliński, kierownik działu profesjonalnego Alcon, optometrysta, optyk okularowy, entuzjasta dobrego widzenia. Autor wielu artykułów i wykładów dotyczących kontaktologii i widzenia. W czasie kariery zawodowej zdobywał doświadczenie zarówno w salonach optycznych, jak i w firmach zajmujących się produkcją soczewek kontaktowych. Szczególnie interesuje się kontaktologią, sport vision oraz kwestią prawidłowej komunikacji z pacjentem. Uczestnicy szkolenia powinni znać budowę lampy szczelinowej, potrafić ustawić oświetlenia typu rozproszone, wstęga optyczna, cięcie optyczne. Program szkolenia. Używanie pośrednich technik oświetlenia, odbicie lustrzane, wykorzystanie soczewki do obserwacji dna oka, technika Van Herika do oceny głębokości komory przedniej, przykłady stanów klinicznych w lampie szczelinowej. Szkolenie odbędzie się 24 lutego w godzinach od 10 do 17. Szczegóły znajdziecie w linku poniżej. Maison Nathalie Blanc reprezentuje wiecznego ducha luksusu, który można znaleźć tylko w Paryżu. Sekretem jest unikalne połączenie kosmopolitycznych wpływów i wiejskiego rzemiosła.
Projektantka tworzy swoje charakterystyczne oprawy w Paryżu, a produkcja odbywa się ręcznie w innych rejonach Francji. Zawsze marzyłam o ucieleśnieniu francuskiej doskonałości, ekstremalnej precyzji, niezaprzeczalnej jakości, czystego i ponadczasowego designu, mówi Nathalie Blanc. Siłą stojącą za marką jest odważna, pełna pasji i urodzona we Francji projektantka Nathalie Blanc. Nathalie jest prawdziwym ambasadorem francuskiej produkcji i doskonałości, a jej talent emanuje w wyrafinowanych i delikatnych oprawach, które projektuje, łącząc idealną harmonię między twarzą, stylem i materiałem. Moja kolekcja została zaprojektowana, opracowana i wykonana we Francji, mówi Nathalie. W młodym wieku Nathalie Blanc zaczęła nosić okulary. Ich kształt nie pasował do jej twarzy, a styl nie był wdzięczny ani modny. Jako nastolatka pomysł wstrząśnięcia światem okularów stał się jej obsesją. Nathalie założyła sobie obietnicę stworzenia swojego wszechświata, wymyślenia na nowo stylu, w którym ten funkcjonalny i nieatrakcyjny dodatek odzwierciedlałby styl, osobowość i estetykę. Wstydziłam się nosić okulary, a ta trauma odegrała kluczową rolę w moim życiu, mówi Nathalie. Dbałość o szczegóły w jej pracy i kreacjach odzwierciedla jej pasję do sztuki, designu i architektury, w których piękno i elegancja łączą się. W 2015 roku Nathalie uruchomiła swoją pierwszą markę o tej samej nazwie, paryską kolekcję okularów luksusowych dla mężczyzn i kobiet, pragnąc stworzyć rzadki komfort dla złożoności i indywidualności każdego nosa i twarzy. W 2020 roku Nathalie Paris staje się Maison Nathalie Blanc, która łączy wszystkie swoje marki pod jednym dachem. Jeszcze w tym samym roku Nathalie Blanc wprowadza na rynek swoją najnowszą markę Monsieur Black, marka stworzona specjalnie dla mężczyzn z ostrymi i modnymi liniami oraz najwyższej jakości materiałami użytymi w produkcji. Marka ta zdobyła szereg nagród na różnych targach optycznych, m.in. Silmo, a produkty Nathalie Blanc dostępne są również w Vitkacu. Davidoff do tej pory kojarzył nam się wszystkim z pięknymi perfumami. Na polski rynek weszła właśnie kolekcja okularów korekcyjnych i przeciwsłonecznych tej marki. Davidoff dołączył do grona marek dostępnych w United Vision. Ta ponadczasowa kolekcja dla mężczyzn odzwierciedla wszystkie aspekty radości życia. Kolekcja okularów Davidoff charakteryzuje się najwyższymi standardami jakości i zamiłowaniem do oryginalności. Dbałość o komfort gwarantuje idealne dopasowanie. Prosty styl i czysta elegancja, solidność dzięki Made in Italy.
Centralnym elementem tej kolekcji jest Zino, nazwany na cześć założyciela Zino Davidowa. Ten model okularów inspiruje swoją zwięzłą i elegancką formą. Jaki jest mężczyzna Davidoff? Dynamiczny, ale ze stylem i uśmiechem, gdy sprawy stają się stresujące. Żyje z pewnością siebie i stara się coś zmienić, ale robi to bez wywyższania się. Ceni swoich bliskich. Z tego powodu docenia również swoich wiernych towarzyszy, takich jak funkcjonalna torba czy właśnie fajne okulary. Jakie jest motto Davidoff? Bądź swoją ikoną. To naprawdę mówi wszystko, prawda? Który model okularów jest skierowany do Ciebie? Dopasuj go do swojego stylu. W dzisiejszych czasach okulary są elementem naszego wizerunku. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie interesujący. Zachęcam do subskrybowania kanału Po prostu Okulary na YouTubie oraz oglądania mnie na innych social mediach. Jeżeli chcesz wziąć udział w następnym wydaniu, zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam serdecznie, Kasia Kubernat, cześć!